Więc moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj bardzo wcześnie, bardzo wcześnie, bo musiałam wstać wcześnie, bo czas to pieniądz, czas nas goni, ogólnie no jest to taka premiera, o której muszę wam powiedzieć, nawet jeżeli jest to związane z tym, że się nie wyśpię, że będę dzisiaj cały dzień niezadowolona i pewnie przez najbliższy tydzień będę odsypiać to, że się nie wyspałam i wstałam wcześniej, ale mam kawę, więc będziemy w doborowym towarzystwie. Kiedy ja to nagrywam, jest wcześnie rano, ale kiedy wy będziecie to oglądać, będzie już wieczór. Tak myślę, tak mam nadzieję przynajmniej. Uf. No, więc mam nadzieję, że nie wyglądam jakoś, jakbym wstała dopiero. A jeżeli tak, no to musicie to przetrwać w jakiś tam sposób. No i ogólnie zapraszam. Więc hej, cześć, z tej strony z kanału Kulturalna Szafa i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie mówić o powieści, która no jest niestandardowa, jest niesztampowa, w związku z tym, że jest to zbiór opowiadań kilku autorek. W sumie nie mogę powiedzieć, że to jest zbiór opowiadań, chociaż trochę tak jest, <laughs> ale jednak jest to jedna cała powieść napisana z 7 perspektyw, 7 bohaterów. Każdy bohater należy do innej autorki. No i jest jedna sytuacja, która łączy wszystkich tych bohaterów. No ale zanim do tego przejdziemy, no to przepraszam za ten miszmasz, rozgardiaż, który jest za mną, w związku z tym, że cały czas kombinuję, co zrobić ze swoją półką, co zrobić ze swoją szafką na książki. Regałem, szukam tego słowa, regałem, w związku z tym, że nie mam pomysłu, jak go ułożyć. Miałam kiedyś ułożony kolorami, później miałam tak, że na środku były serie, znaczy teraz tak jest, są serie, a wokół są kolory. Wcześniej były w ogóle alfabetycznie, później były alfabetycznie, ale na przykład autorami, później byli alfabetycznie, ale na przykład wydawnictwami, więc już mnóstwo kompilacji próbowałam, kombinacji próbowałam. No i niestety żadna mi jakoś teraz już nie pasuje i jeżeli macie jakiś pomysł, na przykład inspirację, żebym jakoś ułożyła książkę, no to oczywiście dawajcie mi znać w komentarzu, bo Pinterest już niestety nie spełnia swojej roli i już wszystkie pomysły z Pinteresta już wykorzystałam u siebie. Więc niestety Pinterest zawsze pomaga, ale jeżeli chodzi o mój regał, już nie pomaga. Więc jeżeli macie jakiś pomysł, to oczywiście dawajcie mi znać w komentarzu, no ale przejdźmy teraz do książki, ponieważ będziemy mówić o powieści Uziemieni, gdzie jest jedna winda i 7 postaci, 7 historii, 7 autorek i są to autorki, które na pewno znacie, ponieważ znacie Sarę Barnard z Pięknych Złamanych Serc, znacie Melindę Salisbury z Córki Zjadaczki Grzechów, znacie też Non Pratt i na pewno znacie, nie, reszty chyba nie znacie, ale ja ich znam, <laughs> więc ogólnie słuchajcie, te autorki wyszły w Polsce, te autorki wyszły spod znaku Zielonej Sowy i słuchajcie, że będziemy sobie teraz gadać o tej powieści, więc jeżeli jesteście ciekawi, co myślę, to zapraszam. I słuchajcie, mówiąc o Uziemionych, zacznijmy sobie o tym, że bardzo mi się podoba oprawa graficzna. <laughs> Bardzo mi się podoba zagranie tymi kolorami. Cała książka jest bardzo intrygująca.
Te nogi tutaj wystające, jest prosta, łatwa oprawa graficzna, ale jakże przyciągająca i jakże ładna i jaka świetna dla młodzieży w ogóle, bo to bardzo trafia do młodych ludzi, takie właśnie bardzo fikuśne okładki, które równocześnie są też bardzo proste, a właśnie ta taka jest, więc brawa dla Zielonej Sowy za tą okładkę, jestem naprawdę pod wrażeniem. No ale przejdźmy sobie do fabuły, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Więc mamy siódemkę bohaterów i każdy z tych bohaterów, słuchajcie, ma swoją historię do opowiedzenia, swoje życie, swoje przejścia, każdy z nich jest inny, indywidualny i kompletnie odrębny, kompletnie nie zna reszty. Ale to się zmienia, ponieważ oni spotykają się pewnego dnia w jednym budynku, w jednej windzie. No i do tej windy wchodzi pewien facet. No i nagle ten facet umiera. Na ich oczach. I niestety, ale oni nie mogą go w żaden sposób uratować. No i słuchajcie, że oni co roku się spotykają, by uczcić pamięć tej osoby, która zmarła. No i co roku zmienia się u nich całe życie tak naprawdę o 180 stopni. No ale nawet jeżeli oni są tak różni, to nagle w związku z tym, że przeżyli taką historię, że przeżyli takie wydarzenie właśnie, że ktoś umarł na ich oczach, oni zaczynają się ze sobą zaprzyjaźniać i tworzą taką fajną paczkę osób, z czego każdy z nich ma kompletnie co innego do ukrycia, kompletnie co innego dzieje się u niego w życiu i kompletnie ma inne odczucia na każdą postać, która się tam pojawia. No ale przejdźmy sobie do tego, o czym tak naprawdę opowiada ta książka, o czym tak naprawdę ja mówię i co na ten temat myślę. Jeżeli chodzi o fabułę, no to ogólnie w związku z tym, że każda z tych postaci jest inna i każda z tych postaci ma odrębną historię do opowiedzenia, mogłoby powstać 7 różnych książek i żadna z nich nie byłaby nudna, ale w związku z tym, że jest skompresowane do takiej jednej książki, do zbioru takich krótkich opowiadań, które opowiadają 5 lat z życia pewnej społeczności, pewnej paczki, to jest jeszcze bardziej ciekawsze, ponieważ tam non-stop coś się dzieje. U każdego z bohaterów jest inna historia, u każdego z bohaterów jest kompletnie zmaganie się z czymś innym. U niektórych z rodziną, u niektórych ze swoją seksualnością, u niektórych też na przykład z chorobą, która niby nie wpływa na nich, jednak troszkę wpływa. U niektórych z arogancją i zbyt dużą ilością pieniędzy, więc tego jest naprawdę dużo, jest bardzo dużo wątków, różnych, różnistych wątków, które w jakiś fajny i bardzo zmyślny sposób się łączą. I dla mnie to jest niesamowite, dla mnie to jest naprawdę świetne, bo tą powieść się czyta od tak, w związku z tym, że jest tego po prostu dużo, w związku z tym, że możemy sobie wybrać bohatera, którego lubimy, którego nie lubimy. Jeżeli nie lubimy pewnego, no to zaraz się jego rozdział kończy, możemy przejść do kolejnej historii. Każdy z tych wątków, który jest tam poruszony, jest bardzo ważny, jest taki na czasie, jest taki, że Ruszy Was po prostu i to jest świetne w tej książce, że ona jest tak bardzo realistyczna i tak bardzo młodzieżowa, że po prostu ja każdemu bym chciała dać tą książkę i powiedzieć: weź to czytaj. Weź to czytaj, bo nauczysz się z tego dużo. Nauczysz się z tego dużo, bo poznasz, jak ludzie mogą patrzeć na pewne wydarzenia, poznasz, jakie oni mogą mieć historie, poznasz to, że kurka, no może jednak ja powinienem porozmawiać z daną osobą, bo może jednak ona ma jakiś problem i ja mogę jej w jakiś sposób pomóc. Więc świetnie to wygląda, w tej książce jest to świetnie zaprezentowane. Ta książka bardzo dużo uczy, jak to każda książka wydawana przez Zieloną Sowę. To jest taka literatura trochę bardziej edukacyjna, taka literatura, którą się świetnie czyta, ale z drugiej strony bardzo dużo się z niej wynosi. I w związku z tym naprawdę, jeżeli chodzi o Uziemionych, to ja jestem zachwycona, nie wiedziałam, co będzie z tą książką, bo 7 różnych autorek, stworzenie 7 różnych tak naprawdę historii, które w jakiś sposób mają się ze sobą przeplatać, to nie jest łatwy orzech do zgryzienia, słuchajcie. Moim zdaniem, jakby ktoś zrobił u nas taki projekt, to mógłby być z tym naprawdę problem, bo każda z naszych autorek, które jest w Polsce, czy autorów, one mają swój odrębny styl pisania. Bardzo ciężko jest to połączyć. Bardzo. I nie wyobrażam sobie, jakby można było to zrobić w Polsce, a tutaj jakoś to gra, tutaj jakoś to współgra. Widać, że te autorki, one w jakiś sposób się lubią, w jakiś sposób się ze sobą kontaktują i widać, że one wiedzą, na czym polega ten kunszt, na czym polega pisanie, na czym polega art pisania, bo potrafią to, czują to i to widać i po prostu świetnie się dzięki temu to czyta. No, ale słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle o bohaterów, no to tak jak mówiłam, są mega barwni, bardzo realistyczni, świetne mają historię, jednak nie powiem wam, jaki jest mój ulubiony bohater, nie ma opcji, że wam to powiem, w związku z tym, że nie wiem, który jest mój ulubiony, <laughs> ponieważ każdy z nich miał jakieś świetne cechy charakteru, które bardzo lubiłam. Nie za bardzo przepadałam za jedną z postać damskich, w związku z tym, że była taka dość irytująca, ale no to też pokazuje, że nawet jeżeli ktoś jest dla nas troszkę irytujący, to i tak jakoś przetrzymamy jego towarzystwo, no i właśnie tak mniej więcej miałam z tą postacią. No. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o Uziemionych, to mamy pewną akcję i ta akcja polega na tym, że będą się pojawiać różne recenzje. Ja zaczynam, Kulturalna Szafa zaczyna. Następna recenzja pojawi się u Okonia w sieci, więc czekajcie. Będzie w maju i z tego co wiem, to chyba 4 maja się pojawi, więc czekajcie. Posłuchajcie, co on ma do powiedzenia na temat Uziemionych. Na pewno zrobi to świetnie, bo to jest okoń, który ma świetny kunszt, tak jak autorki Uziemionych, więc zapraszam oczywiście do niego. No i jeszcze chciałabym też wspomnieć, że 14 maja będzie konkurs, świetny konkurs na profilu YouTube'owym Zielonej Sowy i na końcu wrzucę Wam gdzieś tutaj linczek, żebyście wiedzieli, gdzie klikać i gdzie szukać. Więc też wpadajcie i będzie on związany z Uziemionymi i też z nami youtuberami i będzie nas też siódemka, <laughs> moi drodzy. Więc mam nadzieję, do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że ogólnie sięgniecie po Uziemionych nie tylko ze względu na okładkę, ale też ze względu na treść, bo naprawdę jest co czytać i jest to dobre i jest to młodzieżowe, więc jeżeli lubicie takie klimaty, to zapraszam Was serdecznie, zapraszam do Okonia i zapraszam 14 maja na profil Zielonej Sowy. To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, do zobaczenia w kolejnym filmie i na razie!